Dzwonił po raz kolejny. Boli.
What do you think?
Nie mówią po angielsku, tylko arabsku.
Tylko?
Tak.
Mariusz? Mariusz?
Czy mogą wchodzić?
Właśnie nie mogą. Kobieta skarży się na bóle kolan. Mało puchnięte, widać nawet przez spodnie, tak? Druga rzecz, no chłopak jest w dobrym stanie, ale tutaj mówię, ze 2-3 godziny temu, może 4 miał atak padaczki, tak? Leki się mu skończyły. Oni muszą trafić do szpitala pod obserwację. 5 dni w lesie bez jedzenia, bez wody. To się może skończyć dla nich. To mają co, to troszeczkę to od nas zostali, tak?
Mhm.
To się nie odwodnienie, nie zbadanie, może skończyć dla nich się kwasicą i później mamy trupy. Już znajdowałem trupy w lesie, wiem co to znaczy. I czekamy na karetkę. Inaczej nie ruszamy się stąd.
Państwo dzwonili na 112, tak?
Tak, dzwoniłem na 112, są poinformowane, informacje dostało RPO, dostało no, wszystkie możliwe sposoby.
Mają też wypełniony wniosek o ochronę międzynarodową, my jesteśmy pełnomocnikami.
Mają prawnika, chcą zostać w Polsce, powiedzieli.
Mhm.
I na 3 dni nawet do obserwacji do szpitala muszą trafić.
Dobrze. Poczeka pan, złapie zasięg gdzieś tam na drodze, gdzie miałam i...
W tamtym miejscu był dobry zasięg.
No tu gdzieś w tych okolicach.
Niech pani sprawdza.
Dobra.
Ja się boi troszkę, tak?
Mhm. Myślę, że musimy pani na tą stronę.
Wiemy, jak się przewożenie kończy. Kończy się przeważnie wywózką na Białoruś i ludzie nie trafiają. Jeżeli nawet oni ogłosili, że chcą azyl, nawet dla nas jako pełnomocników, to z automatu macie prawo, państwo obowiązek, nie prawo, przyjąć od nich wnioski i udzielić ochrony.
Obowiązek przyjąć wniosek o
I jeszcze zapewnić tłumacza. Dość na wyzwanie prawa.
Dotarliśmy tutaj na miejsce, są dwie osoby i potrzebna będzie karetka. Jest wezwana już?
Karetka od Kosego Mostu dojedzie spokojnie tutaj.
Mówią, że została wezwana.
Szlakiem rowerowym.
Mhm. Możesz się upewnić? Dobra. Okej. Na pewno.
Dobra. To jak przyjedzie lekarz, to stwierdzi.
Musi.
Excuse me, what happens now? You bring them to hospital?
Musi przyjechać. Na razie miała nie przyjechać.
To tam do karetki się przyniosę.
Hospital? Yeah. And then after this?
Jak będą.
Przyjdą tu medycy. Muszą sprawdzić parametry chłopaka. Trzeba zbadać go.
Przepraszam, czy Państwo jesteście pewni, że do pogotowia dzwoniliście?
Caroline,
Dzwoniłem na 112, rozmawiałem z dyspozytorem. Mamy wszystko nagrane, nawet media też mają nagrane.
could you ask her what happens next?
Okej, dobra. Upewnimy się, czy karetka już została wezwana i już jedzie i będziemy czekać.
Ja nie nagrywam.
Tak, my tu czekamy i ja powiedziałem, nie oddam ich, dopóki nie trafią do tego.
She call to be sure if ambulance will come. So we must wait for this ambulance.
Przekazałam, będzie lekarz i zbada.
Yes, they check situation. They call for to be sure about ambulance, and they will check us.
Mają dostać opiekę, ochronę międzynarodową, zgodnie z prawem. Pani składała przysięgę na konstytucję, tak?
Wait with us for ambulance.
Kolega też.
Yes.
To jest zawarte w artykule 40 Konstytucji.
Yeah.
Jeżeli Państwo chcą ubiegać się o ochronę międzynarodową, to ją
Tak,
Tak, chcą.
dostaną.
mamy wnioski wypełnione.
Możemy pokazać pełną. Jestem pełnomocnikiem ich. Jestem ich pełnomocnikiem. Wziąłem na siebie.
Dobrze, bo pełnomocnictwa już wpłynęły.
Tak, mieli pełnomocnictwa po arabsku. Oni mają dla siebie po jednej, po...
Oczywiście.
I tu jest koleżanka pełnomocnikiem. Mają po dwa egzemplarze oryginały, my mamy swoje oryginały.
No to super.
I będziemy się o nich upominać na 100%.
Dobrze, czyli zostaje nam czekanie na razie na karetkę.
Czekamy na karetkę i zobaczymy, co powiedzą, ale ja powiedziałem, teraz już nie odpuszczamy.
Bo Państwo tutaj w tym miejscu tych wniosków przyjąć nie mogą, tak?
Naprawdę.
Zostały wysłane już na placówkę.
Tak, już wszystko teraz, wszystko będzie.
Jeżeli zostały wysłane na placówkę, to
Nie, nie zostały wysłane na
Nie, no
nie?
placówkę.
są w plecaku.
Nie, państwo mają ze sobą pełnomocnictwa.
A.
Jeden egzemplarz, drugi egzemplarz mamy my.
I wnioski o ochronę międzynarodową są w
Również.
Też mają.
plecaku.
Tak.
Także to jeszcze nie jest wysłane, także nie wiem, czy to
Mają przy sobie.
Aha.
teraz złożyć na ręce państwa?
To może Pani złożyć dla mnie.
Okay.
Przekażę.
Oni mają.
Give me the paper about international protection, okay?
Ja zrobię zdjęcie, że przekazują, żeby nie było, że nie zostały przekazane.
Dobrze.
Paper.
Zabezpieczenie. Na dłonie, na ten. Ja nie będę już ten.
Yeah?
Za dużo ludzi po prostu. Może nie wszyscy, ale większość od was tam ze straży, czy w ogóle ze służby nadużywa prawa i obowiązków swoich.
Adele? Tak.
No też zgodnie z prawem chcą postępować.
Yes? Okay.
Ogłosili, że chcą azylu. Proszę bardzo.
Jeżeli chcą, to oczywiście.
Mhm.
Tu są dokumenty po arabsku, oni rozumieją, co podpisują.
Nie, nie to To jest do ciebie i to jest do Mariusza.
Sami podpisali, nikt ich nie zmuszał.
To czekaj, to po jednej na drugą weźmiemy jeszcze.
Dobrze. Co?
Dobra.
Nie, to jest Adela, a tutaj jest...
Ochrona
Tak.
Okej, to zostają.
międzynarodowa.
No tutaj po jednym egzemplarzu, prawda? Masz tutaj wniosek.
Nie, bo ty masz...
Tak.
Wniosek.
Ale to jest twoje.
Nie, właśnie to pani daj.
Poczekaj, ale Mariusza nie dajesz?
Też możesz dać, bo to pełnomocnictwo.
No daj mi to. No tutaj to są to obydwa.
A, sorry, myślałam, że za dużo dałam.
Mhm. Dobra, więc tak.
Okej. Mhm.
Wniosek o ochronę, pełnomocnictwo na jedną osobę i na drugą osobę.
Odwróćcie się do nas.
Ja składam to na pani ręce.
Tak, dokładnie. Przekazujemy pełnomocnictwa i wnioski o ochronę międzynarodową, którą podpisali właśnie dziewczyna z chłopakiem, rodzeństwo.
To jest pana tutaj, to jest Adel. I tutaj jest wniosek i pełnomocnictwa
I pani strażniczka
od pani.
Dobrze.
odbiera i przekaże we właściwe miejsce.
Przekazuję.
Mamy nadzieję, że